No siemanko, tu Brylu. Dziś akcja z beczką i z Ursusem. Dawno nie było, więc pewnie wam się spodoba. Fajnie pogoda dopisuje. A co będziemy robić? A to tutaj jest oczko wodne. Tam gdzieś są, powinny być jeszcze jakieś rybki. Parę rybek odpadło <clears throat> w zimę, bo dowaliło śniegiem, jak pamiętacie. No i widzicie, jaka zupa. Trzeba by było wodę podmienić. Zawsze na wiosnę podmieniam, tam jest liści pewnie nawalone. No, a że mamy taki sprzęt, no to kurczę, nie będziemy wiadrami, ani pompką jakąś. Najpierw trzeba zalać pompę, bo na zimę musiało być wszystko spuszczone. Łapy zjarane od wczorajszego siewu ogórków, posmarowane mam. Dobra, lejemy. A co się obleje, to... Ale syf. Syf. Normalnie syf. Ciekawe jak ten wąż po zimie. Czy miękki, czy sztywny? E, miętki się zrobił właśnie. Gdy był taki sztywnawy. Chociaż nie trochę. O! Wąż pęknięty w dwóch miejscach. Mam nadzieję, że nie strzeli. Woda z oczka ubywa. No dwie będą. No, będzie trzeba wąż zmienić. Dobra. To zabezpieczymy. O kur- Wąż jak zwykle P O L P L. No bo tu poszło. Synek, uważaj. No. Jedziemy z pierwszym transportem. Zobaczymy, jak to będzie ten wyglądać w Redlinie. Siedzenie. To trzeba zdjąć do odpalania, szczególnie pierwszego. Kurde, będę musiał węża zmienić. No dobra, ciśniemy. Dobra. Jak coś, to rozrusznik, przyjdę po niego. Jedziemy, o. No, tu sobie cofniemy. I wlejemy w tą dziurę. Akurat kołami wpadnę zaraz w dołek. I będzie hop. Zobaczymy. No. Mam posiane, znaczy posiane, posadzone ziemniaki. W zeszłym roku tu bób był, jak dobrze pamiętacie, ci co oglądają wszystkie odcinki. Dobra. Pełno jest, otwieramy. Niech leci. Ale zielona woda. <laughs> O, jeszcze. Tak wbrew pozorom czterysta litrów to nie jest tak mało. <laughs> Dobrze, że jest sitko w wężu, bo by ryb na pewno nie było, tylko łuski by leciały tutaj. O, dobra. Jedziemy z otwartym zaworem, tam jak będę wyjeżdżał, to jeszcze beczka się przechyli i reszta wyleci. Dobra. Będziemy po ulicy chlapać.
A słońce daje jak cholera. Ciężko pali. Teraz pierdolnie. O. A nawet nie postawił. O kurwa. Kurwa. Stało. Dobra. Za mało wody. Zgniotło tą tą.
Widzę.
Nie mogłem kurwa odessać tego.
Wiesz, że ja nagrywam, nie?
Dobra.
<laughs>
Rozłamało tą.
O.
Sito rozwaliło.
Jo.
O. Tyle z tego zostało. Przydusiłem i tyle. Pomogłem. A będzie nowe, mosiężne. I tak chciałem to zmienić, bo to takie tu miękkie. Dobra. Nie ma pełnej beczki. No i drugi. Mamy po robocie. Teraz jeszcze łopatą i wiadrami te liście, które tam zostały w stawku. W oczku wodnym, przepraszam. Trzeba wybrać. O, dlatego tak zapychało się to sitko też mi. Nie mogło zaciągnąć tyle syfu. Musiałbym je zdjąć. A zdjąłbym je, gdyby nie ryby. Wtedy by mi tam nie zależało. Liście by pomieliło. Tak to wygląda. Też ziemniaki lada dzień powinny wychodzić. Tam trochę brukwi dosiane, pojeździłem potem, ale jeszcze nie wschodzi, to nie ma widać jeszcze.
Tak to jest. Widać, że większy syf tym razem. Tu ciemne jak. No, tak to wygląda. Teraz tylko poczekamy, aż wyschnie. Się zamiecie z reszty piachu takiego na dnie tego osadu. Te resztę liści. I wtedy zalejemy świeżą wodą. Słońce to jest najlepsza dezynfekcja, wypali także. Zero zarazków. Jeszcze zobaczymy tutaj, bo pewnie was to interesuje, jak wyglądają ryby. Kilka jest, nie wiem, czy ich do stawu dać. O, i żaba jest. Oj kurde. Rybki. No nie mogę złapać, patrz. Japończyk. Ale lina tu gdzieś czuję małego. Linek. No i te czerwone. Szubunki karasie, tak? Tak zwane. Chyba to wpuszczę wszystko tam do stawu. Chociaż tych Japońców to mi trochę żal tam wpuszczać o drugi linek. Bo kurde one mi... O, tu taki Japoniec większy już. No dobra, cóż. To by było na tyle. Także dzięki za oglądanie. Do usłyszenia i cześć.